Cześć wszystkim, tu Magda. Słuchajcie, od kiedy tylko powiedziałam Wam o metodzie OMO, to już będą jakieś 2 lata, to dostaję bardzo, bardzo dużo ciekawych pytań, jeśli chodzi o ten sposób mycia kręconych włosów. I dzisiaj Wam na to wszystko, mam nadzieję, że na to wszystko odpowiem. Są to bardzo ciekawe pytania. Nie wiem, dlaczego dopiero teraz nagrywam ten film, bo na pewno żyłoby się Wam łatwiej z tą metodą, gdybyście mieli ten film wcześniej. Także ja nie przedłużam, bo jest tego trochę, ale mam nadzieję, że razem ze mną przebrniecie przez te wszystkie pytania i moje odpowiedzi. Wasze doświadczenia z tą metodą pokazały, że ona nie zawsze musi się sprawdzić, może być za ciężka, nie zawsze sprawdza się na każdym typie skrętu i przede wszystkim jeśli ktoś ma niskoporowate włosy czy średnioporowate, ona po prostu może nie być potrzebna, bo jest mocno odżywcza. Dlatego też powstały odłamy takie jak OM i MO, czyli tak naprawdę, że tak powiem, ucinamy to OMO na pół i dzięki nim właśnie tak mocno nie odżywiamy tych włosów, no bo nie każde włosy tego potrzebują. Przy OM używa się odżywki do mycia, następnie łagodnego szamponu i rezygnujemy z drugiego O, czyli z maski. I wtedy przechodzimy od razu do produktu stylizującego bądź odżywki bez spłukiwania i potem produktu stylizującego. Tutaj w zależności od tego, jak lubicie, jak wasze włosy lubią. I często zdarza się, że na pierwsze O ląduje maska, która normalnie byłaby przy drugim O. I ten odłam OM jest bardzo, bardzo polecany przy cienkich, kręconych włosach, czyli tak naprawdę taką metodę używa Paulina Czarszka. Ona maskę, drugie O, przenosi na pierwsze O. O tym wszystkim mówimy w filmie o pielęgnacji cienkich, kręconych włosów, na który Was bardzo serdecznie zapraszam, bo miałam bardzo dużo pytań o cienkie włosy. Tu też nie każda maska może się sprawdzić. Tutaj trzeba uważać na składy, bo często mamy do czynienia z bogatymi maskami. Najlepiej używać takie bez silikonów, ale myślę, że też bardzo ważna jest ilość nałożona na włosy, żeby po prostu tych włosów nie obciążyć. Przy MO rezygnuje się z odżywki do mycia i od razu przechodzi się do łagodnego szamponu, który też często nakłada się na długości, ponieważ na przykład średnioporowate włosy czy niskoporowate nie mają nic przeciwko temu. Ja przy moich sobie tego nie wyobrażam, bo mam wysokoporowate, ale co innego, jeśli macie niskopory czy średniopory. No i następnie nakłada się maskę. I takie odłamy naprawdę są w porządku, ale musicie poznać swoje włosy, obserwować się. Jak zauważycie obciążenie, możecie wypróbować te odłamy. Nie bójcie się zmieniać czegoś w tej metodzie, jeśli Wam się Waszym włosom ta zmiana sprawdza, bo to Wy jesteście 24 godziny z Waszymi włosami I to Wy wiecie najlepiej, co one lubią, a co nie, z czasem oczywiście. No, także jeśli mamy to za sobą, to przechodzimy do pytań. Czy OMO zawsze trzeba zamykać emolientem? Tak jest najlepiej, bo wtedy domykamy humektanty i proteiny, ale tutaj bardzo ważne są testy i obserwacja własnych włosów. Warto też śledzić punkt rosy, ale najbezpieczniej jest zamykać całe mycie emolientem. Nie wiem, czy pamiętacie, ale ze 2 lata temu w jakimś filmie dałam Wam tabelę do pobrania z wariantami mycia i tutaj idealnie jest napisane odżywka do mycia, jeśli jest proteinowa, to jaką maskę nakładać, jeśli odżywka do mycia jest humektantowa, jaką nakładać maskę. Tutaj wszystko jest, możecie sobie myć włosy zgodnie właśnie z tymi wariantami. Mam nadzieję, że ona Wam pomoże. Oczywiście będzie do pobrania w opisie na dole. Czy można traktować odżywkę bez spłukiwania jako maskę emolientową? Jeśli patrzeć tylko na skład, to myślę, że można, ale wiecie, tutaj i odżywka bez spłukiwania ma inne zastosowanie i maska. Nie bez powodu daje się ją pod czepek i ręcznik, takie ma zastosowanie, bo dzięki temu te substancje aktywne wnikają w głąb włosa i generalnie włosy są bardziej odżywione. Więc zamiana maski na odżywkę bez spłukiwania traci takie swoje znaczenie pierwotne. Chyba że macie cienkie włosy kręcone i Wam się to bardziej sprawdza, to jak najbardziej. Jak wpleść ochładzający szampon płukankę do włosów blond? Przy myciu z szamponem SLS, czyli MOO, można użyć szamponu z SLS-em ochładzającego. Jeśli chodzi o płukanki, to stosujemy je po zmyciu maski przed nałożeniem stylizatora. Płuczemy włosy w płukance, następnie podnosimy włosy do góry, wygniatamy je od wody, czy już właśnie w sumie rozczesujemy włosy i nakładamy stylizator. Można też zaopatrzyć się w srebrzyk lub gencjanę i na przykład można ją dodać do odżywki do mycia albo do maski, można kombinować. Czy można stosować tą metodę przy codziennym myciu? Co stosować na pierwsze O, jeśli myję włosy codziennie? Na zmianę proteiny i humektanty i jako drugie O emolienty? Oczywiście, że można stosować tą metodę codziennie, miałam o to bardzo dużo pytań, ale jeśli macie problem z zachowaniem równowagi PEH, to dam Wam w opisie mój plan pielęgnacyjny właśnie z zachowaną równowagą PEH, ale pamiętajcie, że jest to tylko wstępny plan i w trakcie stosowania jego trzeba obserwować włosy, bo na przykład może być niefajna pogoda na humektanty i jak je dacie zgodnie z planem, no to może pojawić się puch, więc tutaj też bardzo ważny jest punkt rosy. Ale wielu osobom mój plan się sprawdza, więc polecam Wam go. Cieszę się bardzo, naprawdę. Dostaję często dobre słowa, jeśli chodzi o ten plan i tak myślę, że spokojnie mogę Wam go polecić. Jakie substancje powinno mieć pierwsze O? Czego szukać, a czego unikać? Odżywki do mycia do pierwszego O najlepiej, żeby zawierały w składzie łagodne detergenty kationowe. One są najczęściej dwuczłonowe i drugi człon to chlorida.
Jest to bardzo łatwo zapamiętać. Oczywiście w opisie dam Wam też moją starą ściągę. Tu macie detergenty. Po tej stronie wszystkie są kationowe, zresztą to widać, bo jest wszędzie chloridę. Praktycznie wszędzie. Ale początek to są kationowe, koniec to są kationowe, wszystkie to są kationowe. Do tego wspomnę, że te składniki są antystatykami, więc mają zapobiegać elektryzowaniu się włosów. Czy tej samej odżywki PEH mogę używać co mycie, a zmieniać tylko kiedy będzie taka potrzeba? To wszystko zależy od tego, z jaką częstotliwością Wasze włosy lubią proteiny. Zawsze na początku polecam je ograniczać, ponieważ często zaczynamy z przeproteinowanymi włosami. Też bardzo łatwo jest właśnie je przeproteinować, więc zawsze polecam je ograniczać. Tutaj warto zaobserwować włosy pod tym kątem, jak dużo Wasze włosy lubią protein, jakie potem można też zaobserwować, bo są różne proteiny, więc to jest bardzo ważne. Natomiast jeśli już wiecie, że odżywka pechowa się sprawdza i po prostu chcecie ją zmieniać wtedy, kiedy będzie to potrzebne, to jestem jak najbardziej za. To są Wasze włosy, Wasze obserwacje i to jest najważniejsze. Takie wnioski są super. Stosuję OMO bez szamponu. Włosy i skóra głowy super, a rypacz co 3 tygodnie. Czy to jest ok? Tak, jak najbardziej. Jeśli wszystko ze skórą głowy jest ok, jeśli poczucie włosów jest super, Wasze też, to jak najbardziej. Właśnie o takie obserwacje mi chodzi, takie wnioski. Gratuluję, naprawdę, bo to jest super. Czy jeśli zastosujemy metodę OMO na proste włosy, spowoduje to stały skręt takich włosów? Wiecie co, ta metoda przede wszystkim stworzona jest do tego, aby włosy odżywić i nawilżyć, generalnie do włosów wysokoporowatych. Ona nie ma stricte włosów skręcić, tylko te włosy odżywić i dzięki temu, że one są jakby odżywiane, nawilżane, nie są przesuszane, kręcą się. O ile jest to uwarunkowane genetycznie, o ile po prostu macie kręcone włosy. To nie jest tak, że jeśli zaczniecie używać metody OMO, to nagle wasze włosy się skręcą, bo to w ogóle nie na tym polega. Także jeśli macie naturalny skręt, to myślę, że metoda OMO na pewno Wam go wydobędzie, ale jeśli macie naturalnie proste włosy, to no może być ciężko, tak? Zwłaszcza jeśli Wasz typ włosów, no właściwie tylko taki, tak? Jest typ pierwszy, bo typ drugi to już są fale, tutaj już widać skręt. Czy przy włosach niskoporowatych można przy każdym myciu stosować metodę OMO? Można spróbować, ale jak powiedziałam na początku, przy niskoporowatych włosach bardziej może się sprawdzić odłam OMO, czyli na przykład MO, bo niskopory raczej nie mają nic przeciwko myciu włosów szamponem na długości. OMO a cienkie włosy. Czy można je przeciążyć? Tak, i już powiedziałam o tym na początku, ale dodałam to pytanie, bo bardzo dużo osób go zadawało właśnie o to, czy metoda OMO może obciążyć. Tak, może i dlatego też polecam odłamy, o których powiedziałam, a przede wszystkim odcinek z Pauliną Czarszką właśnie o pielęgnacji cienkich, kręconych i falowanych włosów.
Czy można czasami jako pierwsze O i drugie O użyć tego samego produktu? Tak, na przykład przy emolientowym myciu. U mnie takim genialnym przykładem kosmetyku jest odżywka emolientowa róża od Anwen, bo ona jest świetnym emolientem, dobra jest pod czepek i ręcznik, ale też super mi się sprawdza jako odżywka do mycia i jeśli mam emolientowe mycie, no to mogę z pewnością całkowitą użyć właśnie tego jednego produktu i jako pierwsze O, i jako drugie. Balsamy myjące to O czy M? Ja traktuję takie produkty, czyli balsamy myjące jako OM, ponieważ balsamy myjące takie odpowiednie i można nimi rozczesać włosy na długości jako odżywka do mycia, ale też zawierają łagodne detergenty, które myją te włosy. I o takie kosmetyki jest ciężko, bo albo one za bardzo myją i nie da się ich rozczesać, albo nie domywają i tutaj jakby jest ciężko to zrównoważyć. Ale takim świetnym przykładem takiego balsamu myjącego jest odżywka myjąca Gosh, jakoś tak. Dam Wam tutaj zdjęcie, mam ją w łazience, już nie będę po nią szła. Zapomniałam ją przygotować, ale tak, to jest taki świetny przykład produktu, który mi się sprawdza na moich włosach. Jednak przy użyciu takiego balsamu myjącego nie ryzykowałabym mycia bez drugiego O, czyli maski, bo jednak wiecie, to są jednak łagodne detergenty na długości i może jedno mycie by było ok, ale kolejne no nie, już ta maska musi być, przynajmniej w moim przypadku. No, także no ja nigdy nie ryzykuję i nie używam tylko tego. Zawsze nakładam tą maskę pod czepek i ręcznik. 4-5 myć z silikonami. Czy to się tragicznie nadbuduje? Moim zdaniem jest to już najwyższa granica, po której trzeba umyć włosy szamponem z SLS. Bo wiecie, to, że używamy łagodnego szamponu co mycie, na skórę głowy tylko, i faktycznie używamy silikonów, które są zmywane tym łagodnym szamponem, to niestety, ale ja nie wierzę w to, że gdy łagodny szampon spłukujemy z tej skóry głowy w dół, to nie wierzę, że on dociera w każde miejsce na głowie, w każdy włos i zmywa te silikony z poprzednich myć. No aż tak myślę, że takiego cudu to nie ma, więc tutaj raczej myślę, że to jest taka górna granica. Dlatego też często mówię, żeby nie zapominać o szamponie z SLS przy metodzie OMO. No chyba że nie możecie używać szamponu z SLS, no to wtedy też raczej nie używacie masek z silikonami, albo po prostu, wiecie, po prostu to wtedy się inaczej odbywa. No, ale nie zapominajcie o szamponie z SLS. Jak długo trzymać pierwsze O, a ile drugie? O tym w sumie jest już mowa w pierwszym filmie o metodzie OMO, ale wiele z Was zadawało mi to pytanie, więc na nie chętnie odpowiem. Jeśli chodzi o pierwsze O, to ja przede wszystkim, gdy nakładam odżywkę do mycia, rozczesuję włosy, Spłukuję. Bywa też tak, że przed rozczesaniem włosów trzymam tą odżywkę minutę, dwie, czekam, aż ona zmiękczy te włosy, rozczesuję, spłukuję, więc to jest dosłownie chwila. Jeśli chodzi o maskę, to ja polecam trzymać ją pod czepkiem i ręcznikiem minimum 30 minut, ale też nie przesadzajmy i nie chodźmy w tym turbanie przez 2 godziny, bo to już może być za długo. Czy za każdym razem trzeba trzymać maskę pod czepkiem i ręcznikiem przez 30 minut? Im bardziej zniszczone włosy i wysokoporowate, to uważam, że im częściej, tym lepiej trzymać maskę przez 30 minut, ale zdaję sobie sprawę, że nie każdy ma na to czas, więc ja zawsze polecam chociażby raz w tygodniu znaleźć czas dla siebie na włosowe spa i pozwolić sobie potrzymać tą maskę przez pół godziny pod czepkiem i ręcznikiem. Czy można stosować za każdym razem mocny szampon? Moje włosy lepiej go tolerują. Oczywiście, że tak, o ile to wynika z Waszych dłuższych obserwacji, bo jeśli jesteście osobami początkującymi, no to tutaj warto przetrzymać i zrezygnować z szamponu z SLS, albo wiecie, po prostu używać go wtedy, kiedy trzeba, co powiedzmy 4 mycia, ponieważ często możecie mieć to w głowie, że ten szampon z SLS jest potrzebny, bo włosy same się o niego proszą, a raczej skóra głowy, bo często dzieje się tak, że zaczynacie metodę OMO i właśnie przetłuszczają Wam się włosy, dlatego, że wcześniej ciągle używaliście szampon z SLS, który tak naprawdę oczyszcza całkowicie skórę głowy, która broni się i wydziela nadmiar sebum. I tutaj warto jakby przypilnować to, aby ten szampon z SLS pojawiał się trochę rzadziej, bo może wtedy Wasza skóra się zregenerować, może zrozumieć, że już nie musi się tak przetłuszczać i często, naprawdę bardzo często zdarza się, że zaczynacie metodę OMO i nagle się okazuje, że możecie myć włosy co 3-4 dni. To jest szok. Ale jeśli to są Wasze dłuższe obserwacje, to myślę, że można używać SLS. Jednak też pamiętajcie, że włos włosowi nierówny. Pamiętajcie o tym zawsze. I ja tutaj też już nie mówię o takich stanach zapalnych skóry głowy, kiedy mamy łojotokowe zapalenie skóry, bo to jest w ogóle zupełnie inna sprawa, więc tutaj raczej to dotyczy początkujących osób, tak? Żeby obserwować, czy to przetłuszczenie właśnie nie wynika z mocnych detergentów co mycia. Czy emulgowanie oleju to pierwsze O, czy po emulgowaniu jeszcze całe OMO? Tak, oczywiście to dotyczy olejowania na podkładzie, czy też olejowania na sucho. Gdy mamy ten olej na głowie, zaczynamy myć włosy, moczymy te włosy wodą, nakładamy pierwsze O, odżywkę do mycia i wtedy po prostu to się różni tym, że gdy mamy tą odżywkę do mycia na głowie w połączeniu z tą wodą i ten olej, chwilę masujemy te włosy. To masowanie to jest właśnie emulgowanie oleju, połączenie odżywki z olejem i wtedy ten olej najlepiej można zmyć i najdokładniej. Jeśli na przykład macie poczucie niedomytych włosów, to możecie spłukać i od nowa nałożyć tą odżywkę do mycia. Ale oczywiście też nie zapominajcie o M, tak? Bo jak już macie emulgowanie, tararara, to na skórę głowy nakładacie łagodny szampon. Znaczy, no, ja tak robię i mi się tak sprawdza. Jak wygląda mycie OMO po wizycie u fryzjera? Jeśli fryzjer mył Wasze włosy swoimi produktami, które często mają silikony i chcecie po prostu je zmyć i wszystko, co tam ten fryzjer nałożył, no to zróbcie mycie z szamponem z SLS, czyli MOO. Czy drugie O może być proteinowe? Jeśli Wasze włosy tak lubią, to jak najbardziej. Jednak pod kątem zachowania równowagi PEH warto je połączyć z humektantami i emolientami lub emolientami. Ćwiczę codziennie i muszę po aktywności umyć włosy. Czy mogę stosować OMO? Oczywiście, że tak. Czy po Final Wash możemy w tym samym myciu przejść do OMO? Czy wtedy M jest jako rypacz? Tak, Final Wash to tak naprawdę jest MOO, czyli to, co mówiłam w pierwszym filmie o metodzie OMO, tylko po prostu nie użyłam tego słowa Final Wash, tych dwóch słów. MOO, czyli zaczynacie od szamponu z SLS, on nie może być silikonami. To musi być dobry, oczyszczający szampon bez silikonów, bo na tym właśnie polega Final Wash. I oczywiście tak, MOO to jest piękny początek do metody OMO. Po tym myciu już kolejne to jest OMO. Jak długo trzymać proteinowe odżywki przy pierwszym O? Najlepiej zacząć od maksymalnie 5 minut, bo to może Wam się najlepiej sprawdzić. Ja jak kiedyś nakładałam proteiny na jakieś nawet 15 minut, to włosy stawały się takie suche, sztywne, jakby przeproteinowane i tak sobie sprawdzałam, nawet włączałam sobie stoper i okazało się, że takie 5 minut to jest perfektozo. Ja często używam właśnie odżywkę do mycia proteinową przy myciu z SLS-em, czyli MOO, i tutaj sprawdza mi się to najlepiej. Wtedy po prostu trzymam odżywkę proteinową, rozczesuję nią włosy, po prostu włosy suną jak szalone. No i wtedy od razu spłukuję i to, no staram się, żeby to było około 5 minut. I po takim spłukaniu moje włosy są przemiękkie. Czy można mieszać kilka odżywek lub masek ze sobą? Oczywiście, jeśli nie macie pod ręką odżywki pechowej czy maski pechowej, to jak najbardziej możecie sobie je połączyć tak, żeby się zgadzały składowo. Ja na przykład bardzo lubię łączyć sobie odżywki Anwen, na przykład proteinową orchideę i nawilżający bez na pierwsze O. To jest po prostu ekstra, bardzo to lubię i nawet Wam o tym mówiłam chyba w filmie o moich ulubieńcach marki Anwen, więc tam Was odsyłam. I jeszcze do łączenia odżywek i masek ze sobą, to również można do nich dolać jakieś półprodukty i wtedy też będzie piękna maska pechowa czy odżywka pechowa, jak tam sobie zażyczycie. Jak w myciu OMO stosować peeling? Ja jeśli stosuję stricte peeling do włosów, no to ja najczęściej zawsze go używam przy myciu z SLS. Po prostu zwilżam sobie włosy, nakładam na skórę głowy peeling, masuję, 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 no i potem moczę całe włosy, szampon z SLS i lecimy dalej z tym koksem. Jeśli macie szampon Anwen 2 w 1, szampon peelingujący, no to wiadomo, tak nakładamy na całą długość, to już jest M. Na skórę głowy też ten szampon, zwłaszcza że on ma enzymy, warto to troszkę przetrzymać. I też Jeśli nie stosujecie silikonów albo właśnie po myciu szamponem z SLS, możecie na przykład do odżywki do mycia dodać glinkę, najlepiej taką białą, bo jest najdelikatniejsza. Zdecydowanie można kombinować. Ja też nagrałam 4 przepisy DIY, peelingi do włosów, więc tutaj też Was odsyłam. Czy od metody OMO mogą mi wypadać włosy? Tak, zdarza się i przyczyna może tkwić w uczuleniu na jakieś składniki w kosmetykach do włosach. I to jest najczęściej spotykane. Mam również film o uczuleniach, ale też na przykład może to być przyczyna obciążenia włosów, gdzie OMO może być za mocne, zbyt obciążające, więc może wprowadźcie jakiś odłam OM czy MO. No. Ale generalnie też wypadanie włosów to może być coś od wewnątrz, więc jeśli to nie uczulenie na składniki, to polecam wykonać badania. I słuchajcie, ostatnie pytanie. Jak długo trzeba czekać na efekty? Efekt najczęściej jest już po pierwszym myciu metodą OMO, ale zależy też, z jakimi włosami zaczynacie, no bo jeśli mieliście keratynowe prostowanie, no to tutaj nie wiadomo, czy na przykład ten skręt nie będzie taki wasz naturalny, dopóki Wam włosy nie odrosną, bo keratyny są różne, czasami się wypłukuje całkowicie, czasami do połowy. Naprawdę dostawałam już przeróżne wiadomości, więc tutaj nie ma reguły. Tak samo jeśli dłuższy czas używaliście prostownicy, no to na początku, gdy wprowadzicie tą metodę OMO, ja sama tak miałam, jak zaczęłam świadomie dbać o te włosy, to ten mój skręt był taki mocno krzywy. I tutaj też trzeba czasu, tak, tej cierpliwości, żeby włosy zrozumiały, że nareszcie właścicielka pozwala się im kręcić i wtedy te krzywe włosy powinny się zmienić w ładny skręt. No, ale byleby się nie poddawać. Wiecie, może krzywe to też takie niedobre słowo, ale generalnie te włosy są takie wygniecione, takie, no nie wiadomo co. Chcą się kręcić, ale jakby nie mogły. No więc trzeba dać im czas, więc po prostu polecam myć, prowadzić świadomą pielęgnację i podziwiać te zmiany. Róbcie sobie zdjęcia od początku, naprawdę warto. Dobra, słuchajcie, już ten film i tak będzie długi, więc nie będę już długo paplać, ale chciałam tylko jeszcze powiedzieć na koniec, przypomnieć, że jeśli widzicie, że jakieś zmiany w metodzie OMO Wam się sprawdzają, że to nie robi Waszym włosom krzywdy, to się nie bójcie, spokojnie to zostawcie, bo Wy Wasze włosy znacie najlepiej. Jesteście z nimi przez 24 godziny i to jest najważniejsze, Wasze obserwacje. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na wszystkie pytania. Jeśli jeszcze jakieś macie, to piszcie na dole. No i co? Niech to będzie takie kompendium wiedzy o metodzie OMO. I to by było na tyle. Trzymajcie się gorąco. Pa, pa.